This is my world. Oh, you took the wrong turn. Now you're stuck in my world. Trust me.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w Malczu analiza trailera Fantastyczne Zwierzęta, część trzecia, Tajemnice Dumbledora. Tutaj jestem ja, czyli Malczu, a to jest analiza traileru w wersji polskiej. Jedziemy. Tutaj na oto tym wizerunku na screenie widzimy szkołę Hogwart. W pejzażu okna widzimy piękne jezioro, które roztacza się dookoła szkoły magii czarodziejstwa Hogwart. Więc lecimy dalej.
If you listen carefully enough,
Dumbledore,
the past whispers to you.
Świat czarodziejów.
We're here to see Albus
No, ogólnie to jak wskazuje sama nazwa, czyli Tajemnice Dumbledora, będzie się rozgrywała głównie wokół tego otóż nauczyciela, profesora, dyrektora Hogwartu, więc może być fajnie, naprawdę. A tutaj Hogsmeade i w ogóle
Dumbledore.
Newt Scamander.
That would be my brother.
No,
The world as we know it is coming undone. Grindelwald is pulling it apart with hate.
tutaj widzieliście oto już teraz.
Grindelwald
Widzieliście tu już oto nowego Gellerta Grindelwalda, który w ogóle moim zdaniem nie pasuje do tej roli. Najlepszym Gellertem Grindelwaldem był po prostu Johnny Depp, a tutaj to jest taka po prostu też dobra, też fajna postać. No ale tak kurde, chociaż coś mi tu brakuje, tak? Ten Grindelwald w ogóle nie pyka po prostu. No jedziemy dalej.
is pulling it apart with hate. If we're to defeat him, you'll have to trust me.
I tutaj właśnie Newt Scamander podróżuje, idzie do gąszczy, jakiejś dżungli, w poszukiwaniu czegoś ze swoim patyczakiem. Ma zlecenie na pewno od Dumbledora, także luz. Ciśniemy, fajnie się zapowiada.
Patyczek. Już wkrótce.
This is the team that's going to take down the
I jest Kowalski, także git malina.
most dangerous wizard in over a century.
I ministerstwo.
Magizoologist, his indispensable assistant. Wizard descended from a very old family, a school teacher,
I tutaj jest właśnie pociąg. Pokazani zostali główni bohaterowie tej części, czyli ci nauczyciele, to wszystko, ci magowie, czarodzieje. Kowalski też był, także luz. A jedziemy dalej.
and
Mugol.
a muggle.
Dumbledore asked that I give you something, Jacob.
Are you kidding me right now?
Who wouldn't like our chances?
Warner Bros. Zaprasza ponownie. I odwiedziny w Hogwarcie, także totalnie. I Dumbledore, i Aberforth. Idziemy ratować świat.
To save the world, are we?
Do świata magii. A tutaj właśnie jest pokazany ten gościu młody, który był z Gellertem Grindelwaldem, czyli był ten, który się zamieniał w tą chmurkę czarną.
Things are not quite what they appear.
Swivel,
I tutaj tak, kurde, to takie ciekawe, co nie? Tutaj to jest takie ciekawe. Tutaj to jest takie ciekawe, śmieszne pokazanie jakiejś kryjówki, w którym Newt Scamander okiełznuje po prostu zwierzęta.
but delicately.
A ściślej mówiąc skorpiony.
I'm swiveling like you're swiveling.
A tutaj duży skorpionuś. I cyk. Wojna światów. I myk, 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 myk. I myk, myk, myk. Zaczyna się od tajemnicy.
Our war with the Muggles
Begins today!
What is this place?
Co to za miejsce?
Room we require.
Także tak jest.
Correct. 3 points to Hufflepuff.
Fantastyczne zwierzęta, tajemnice Dumbledora i Hogwart!
Can I?
Mm-mm. Very dangerous. It's very powerful. If it got in the wrong hands, you know. Mess you up.
Where did you get it?
I got it for Christmas.
<laughs> Kwiecień 2022 rok. To jest epickie po prostu. To jest epickie po prostu. Mam nadzieję, że wam się spodobało i że po prostu w ten oto sposób, że będziecie zaciekawieni nową częścią Hogwartowych przygód. Cześć, to byłem ja, czyli Malczu. Hej! A to była malczu analiza traileru.